Księga Psalmów, Psalm dziewiąty.
Całym sercem będę Cię sławił, Panie. Będę opowiadał wszystkie Twoje cuda. Będę się cieszył i radował Tobą. Będę śpiewał Twemu imieniu Najwyższy. Moi wrogowie się wycofają, osłabną i znikną sprzed Twego oblicza. Bo Ty jesteś obrońcą mojej sprawy. Zasiadłeś na tronie, sędzio sprawiedliwy. Skarciłeś narody, wytępiłeś bezbożnych. Wymazałeś ich imię na wieczne czasy. Wrogowie pokonani, rozbici na zawsze. Ich miasta zburzyłeś, pamięć o nich przepadła. Oto Pan zasiada na wieki, ustawił swój tron, by sądzić. On będzie sądził świat sprawiedliwie, słusznie osądzi ludy. Pan jest obrońcą ubogiego, twierdzą w czasach ucisku. Tobie zaufają ci, którzy znają Twe imię, bo nie opuszczasz, Panie, tych, co się do Ciebie zwracają. Śpiewajcie Panu, który mieszka na Syjonie. Głoście wśród ludów Jego dzieła, bo mściciel krwi pamiętał o ubogich i nie zapomniał ich wołania. Zmiłuj się nade mną, Panie, spójrz, jak mnie poniżają wrogowie. Ty wyprowadziłeś mnie z bram śmierci, abym głosił Twoją chwałę w bramach Syjonu i radował się Twoim wybawieniem.
Poganie utknęli w jamie, którą wykopali. W sidle, które zastawili, uwięzła ich noga. Pan okazał się moim obrońcą. Bezbożny uwikłał się w dzieła rąk swoich. Do krainy umarłych niech odejdą bezbożni. Wszystkie narody, które zapominają o Bogu. Bo ubogi nie będzie zapomniany na zawsze. Ufność nędzarzy nie zginie na wieki. Zacznij działać, Panie, by nie zwyciężył człowiek. Pozwij narody przed swój trybunał. Panie, napełnij ich trwogą. Niech poganie wiedzą, że są tylko ludźmi.
Jeśli chcesz posłuchać komentarza do tego psalmu, który właśnie wysłuchaliśmy, to zajrzyj proszę do serii Plaster Miodu i znajdź tam psalm o numerze, który właśnie dzisiaj był śpiewany. Znajdziesz też odnośnik do niego zaraz na końcowej planszy i tam będzie można tego komentarza posłuchać. Zapraszam.